Muzycznie uzdolniona pani sekretarz, piękno stworzone w komputerze, czekolada, która nie psuje zębów i najwspanialsze choinki na świecie. Dominika Rzepka, zapraszam na wiadomości całkiem inne w Interia TV. Kończąca kadencję amerykańska sekretarz stanu Condoleezza Rice wystąpiła z recitalem fortepianowym dla królowej Elżbiety i jej gości w pałacu Buckingham. A zabrzmiały utwory Brahmsa. Warto dodać, że Rice jest utalentowaną pianistką, która jednak dla polityki zagranicznej poświęciła muzyczną karierę. Jak wygląda idealna twarz? Nie pytajcie kosmetyczki, zapytajcie informatyka. Izraelscy naukowcy używają dobrych, starych, matematycznych metod, by nadawać twarzom na zdjęciach idealne cechy za pomocą kilku kliknięć myszką. A zobaczymy, czy technologia ta zaowocuje zdjęciami, które ludzie będą mogli zabierać do chirurga plastycznego i mówić: chcę wyglądać właśnie tak. Wygląda jak czekolada, smakuje jak czekolada i jest czekoladą, z tą różnicą, że nie psuje Twoich zębów. Takie przysmaki produkowane są w Belgii i przeznaczone zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Ich sekret kryje się w innym typie cukru, a smak jest podobno równie dobry. Niestety, o ile czekolady te są zdrowe dla zębów, nie są już tak dobre dla talii. Mają tyle samo kalorii, ile konwencjonalne czekoladowe wyroby. Kosmiczne piwo to efekt pięciomiesięcznej misji, podczas której naukowcy uprawiali jęczmień tam, gdzie nikt go jeszcze nie uprawiał, na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Teraz pozaziemskiego smaku mogą spróbować wybrani mieszkańcy Ziemi w Japonii. Jęczmień, z którego wyprodukowano piwo, jest kolejnym produktem uprawianym w kosmosie po pszenicy, sałacie i groszku, a niedługo do tej listy mogą dołączyć ziemniaki. Zakończymy świątecznie. Na lagunie Rodrigo de Freitas w Rio de Janeiro zapalono światła na największej pływającej choince bożonarodzeniowej na świecie. Szacuje się, że do 6 stycznia, kiedy na gigantycznej choince zgasną światła, obejrzy ją ponad milion ludzi. Choinka figuruje już w Księdze Rekordów Guinnessa i może poszczycić się wysokością 85 metrów. Z kolei ta choinka w luksusowym centrum handlowym w Dżakarcie pokryta została słodyczami. Słodkie drzewo przygotowywało 25 cukierników, przygotowanie zajęło prawie 2 miesiące, a ta jadalna choinka ma 33 metry wysokości. I tą informacją żegnam się z Wami. Do zobaczenia.